I teraz tak, mamy tego go-go, które szuka config P H P. I mamy jakiegoś write, który właśnie za pomocą zmiennej f, no w zmiennej f oczekuje nazwę pliku. Config P H P, dwukropek, enter. Aha, oczywiście zapomniałem f równa się. Nie ma błędu. Wracamy do katalogu, zobaczyć, co tam się stało. Został utworzony plik config P H P i, żeby było śmiesznie, jeszcze plik .txt również. Zabawa polega na tym, że A D F nie może się rozpoczynać od kropki, bo wtedy trochę bardzo dziwnie się to zachowuje. Jeżeli bym podał po dwukropku na przykład literkę A, to by utworzył tylko config P H P i tego alternative data streama. Natomiast w config P H P, config P H P jest pusty. Nie ma możliwości w tym wypadku, żeby coś do niego zapisać, bo zawsze będziemy pisać do jego alternatywnego streamu. W tym wypadku wszystko trafi do .txt. Natomiast config jest odpalony, w związku z czym możemy uruchomić to, no i mamy kolejne hasełko w naszym e, konferencyjnym HackMe. E, I teraz tak pytanie, ty, tyle Państwo podniosło rękę, że mm, programowało w P H P. Czy ktoś z Państwa walidował dwukropek w nazwie pliku, powiedzmy? Mm, Okej, a czy ktoś miał taką potrzebę? Załóżmy, że tak. Pół słowa jeszcze o tym, mianowicie jest sobie nazwa pliku, dwukropek strumień danych, na przykład A S D F T X T to jest główny strumień danych, jego się oznacza również jako e, dolar data, a ewentualnie możemy dać A S D F T X T dwukropek coś tam exe, coś tam exe to jest nazwa streamu, ona może mieć rozszerzenie, nie musi mieć. E, I ewentualnie jeszcze po kolejnym dwukropku procent data to jest oczywiście równoznaczne, te dwa ostatnie zapisy są. Lecimy trochę dalej. E, teraz taki cytat z Monty Pythona na początku, mianowicie nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. Jeżeli mówimy o Pythonie, nikt nie spodziewa się arrayów. Mianowicie mm, array, czyli tablica. Okazuje się, że w parametrze, w gecie, w poście, w files, w cookie można przekazywać tablicę i o tym masa ludzi zapomina. Owszem, czasami z tego korzystają jak trzeba, natomiast e, tak naprawdę e, nie biorą pod uwagę, że to, co oni dostają od użytkownika, to może nie być string, tylko to będzie tablica. A co ciekawe, różne funkcje bardzo ciekawie się zachowują, jak dostaną arraya. I tutaj takie pozdrowienia dla Adama I, który, no tak naprawdę, u którego pierwszy raz zacząłem tą technikę, potem pokażę, o co chodziło w tym przypadku. E, cytat z main slash php variables kropka c, mianowicie jest pewien if, jeżeli znajdzie otwarcie nawiasu kwadratowego w nazwie zmiennej, w gecie na przykład, to wtedy ustawia jakiś is array jeden i potem odpowiednio reaguje.
Ok, tablica tablic tablic. E, mianowicie e, zrobiłem pewną aplikację, w którą wrzuciłem n e, funkcji P H P i przetestowałem, jak każda funkcja reaguje na arraya. Ja chciałbym pokazać Państwu, co, co mi wyszło. Dobra, mam takie cztery raporty wydrukowane, zaraz to powiększę. Raporty będą potem u mnie na blogu dostępne, także no oczywiście nie będę tracił czasu na ich omawianie. Natomiast co ciekawego tu trzeba zobaczyć. Przede wszystkim mam tak, um, wersja niestabilna nas mniej interesuje, pięć trzy zero powiedzmy nas najbardziej interesuje. Teraz jak to wygląda? E, wygląda to w ten sposób, że mamy nazwę funkcji, ona ma dwa parametry. E, tutaj jest, e, co się stało, jak funkcja dostała w tym parametrze, czyli w pierwszym, arraya, zamiast tekstu, którego się spodziewała. No a tutaj co się stało, jak w drugim dostała. W pierwszym jakieś normalne dane, a w drugim dostała tego arraya. A tutaj co funkcja zwróciła. Teraz w pięć trzy zero już jest i fajnie, i niefajnie. Fajnie, mianowicie oni zaczęli to sprawdzać i sprawdzają to naprawdę fajnie. I za każdym razem jak jest array, wyskakuje warning. Super, nie idzie funkcja dalej, nie robi dziwnych rzeczy, tylko jest warning. E, ale no to jest problem, jest warning. E, programiści nie spodziewają się warningu. E, jak testują, testerzy też nie zawsze warning ten wychwycą. A potem na serwerze już wrzuconym e, na, na, na internet, internet, e, to znaczy jak ten site trafi w internet, można przy audycie właśnie za pomocą bardzo prostego wrzucenia dwóch nawiasów e, kwadratowych w nazwę zmiennej dostać warningi ze ścieżkami. Te ścieżki naprawdę, proszę mi wierzyć, się przydają. Także fajnie, że teraz to testują, nie fajnie, że wyrzucają warningi. Chociaż no oczywiście z punktu widzenia programisty to jest dobrze, bo admin i tak powinien e, powyłączać wyświetlanie warningów na serwerze produkcyjnym. Natomiast no nie zawsze się tak dzieje. E, ciekawostką jest, że funkcja C H R, jak dostaje arraya w tej wersji, nie wyrzuca błędu, tylko zwraca null byte. Poison null byte. Coś tam dalej, coś tam dalej. Mm, to będzie opublikowane. Natomiast rzućmy okiem na wersję pięć dwa sześć. Tutaj już jest, e, są notisy, a funkcje coś zwracają. Zwracają zazwyczaj bardzo często string array. Mamy jakąś funkcję add slashes, e, dostaje on array, ona zwraca string array. Lecimy gdzieś tam dalej. Jakieś bin to hex zwraca w ogóle jakąś liczbę, nie wiadomo skąd on ją bierze. Um, M D pięć dodam, że zwraca, e, może mam tutaj przykład z M D pięć.
No nieważne, M D pięć zwraca checksum słowa array, natomiast e, funkcja, funkcja, już pozwolę sobie do prezentacji wrócić. Funkcja convert string w wersji pięć dwa sześć mi w ogóle segfaulta wyrzuciła, czyli P H P się wyłożył.
Dobrze, panie. Osi.
Ok. I teraz tak, pokażę trzy proste przykłady, gdzie można arraye zastosować w trzy różne na trzy różne sposoby tak naprawdę. To jest fragment zadania z Security Days z zeszłego roku, z eliminacji. Zadanie jest bardzo proste, mianowicie użytkownik, jest pewien skrypt, który powinien pokazać hasło. My chcemy się dostać do tego hasła. Żeby to zrobić, musimy podać jakąś zmienną A i zmienną B w gecie. Następnie M D pięć tych A i B są porównywane i jeżeli te A i B są różne, ale ich M D pięć się zgadza, to wtedy dostajemy hasło. Oczywiście to jest prosty atak urodzinowy. Szukamy kolizji, no tak po prostu, żeby się kolizja nałożyła, a nie z czymś konkretnym. To mi zajęło zrobienie dwadzieścia minut z wygenerowaniem kolizji, z atakiem urodzinowym. Natomiast e, wspomniany wcześniej Adam I zrobił to w minutę, właśnie wstawiając arraye, mianowicie, co się okazało? Jak tu wrzucił array i tu wrzucił array i te array, arraye miały inne zawartości, to one nie były równe. Natomiast M D pięć sprawdził checksum, e, checksumy słowa array. W obu przypadku były to słowo array, więc się wszystko zgadzało. No i dostał hasełko dużo szybciej. E, może pokażę, że to faktycznie działa.
Ale
Spokojnie.
Taki lol.
Spokojnie mieli największą
Do góry wpisuję, e, powiedzmy, że na napiszę A jest jeden, dwa, trzy i B jest jeden, dwa, trzy, to wtedy oczywiście są stringi równe.
Nie przewidzieli tego. Skąd on to wiedział? Skąd on to wiedział?
E, tu sobie wypisałem A i B i A nie może być równe B, ok. I teraz robię z tego arraye. No arraye mają taką samą zawartość, więc są równe, natomiast tutaj już mamy array. W związku z czym coś tu sobie dopiszę. No i dostaję gratulacje.
Nie, to jest tak.
M D pięć się nie spodziewało arraya, natomiast to mi nie przeszkadza. Muszę przyznać, że to rozwiązanie bardzo mi się wtedy podobało, zresztą nadal mi się podoba. I, i postanowiłem poresearchować te arraye trochę więcej. Szczerze mówiąc, to przy pentestowaniu teraz to jest mój stand-, moje standardowe rozpoczęcie pentestu jakiejś aplikacji w P H P, powrzucanie array gdzie się da. Masa warningów na tym się wysypuje. E, zresztą pokażę za, za, jakim, za parę slajdów taki bardzo fajny przykład, który występuje praktycznie wszędzie. Um, ok, druga sprawa. Mam add slashes.
Mm. E, I chodzi o to, żeby... Aha, już wiem. E, chodzi o to, że mam pewien skrypt um, i dlaczego, to, to jest taki dowód na to, dlaczego warningi są złe. Mianowicie mam pewien skrypt i wrzucam sobie tam arraya. Tu sobie wrzucę arraya, a splash zareaguje warningiem. E, I oczywiście chcę uzyskać jakieś tam hasło, jakieś tam tajne dane. E, to rzućmy okiem, jak to wygląda.